Witajcie, kochane dzieciaki. Dzisiaj razem z ciocią Lucy przygotowałyśmy dla Was piękną piosenkę i piękne flagowanie o najświętszym imieniu Jezus. Teraz Was poproszę, żebyście tutaj podeszli od tej strony do mnie. Mam tutaj taką zagadkową pianeczkę, mam tutaj mazak i teraz chcę z Wami ustalić jedną rzecz. Najpierw piszemy to najpiękniejsze imię na świecie. Jezus. I dzisiaj w naszej komnacie flagowo-gestowo-modlitewnej będziemy chcieli poprosić Pana Jezusa, żeby On strzegł naszych oczu. A więc kiedy idziemy i oglądamy coś, kiedy rozglądamy się na dworzu albo kiedy patrzymy na naszych kolegów, koleżanki, to żebyśmy mieli takie jakby okulary imienia Jezus. Chodzi o to, że jak patrzymy i ktoś nas zdenerwuje, to żebyśmy sobie przypominali o imieniu Jezus i patrzyli na tą osobę, która nam trochę dokuczyła przez to najpiękniejsze imię. Ono nam przypomni, spokojnie, przecież ty też czasem dokuczasz, przebacz. Albo jak będziemy z kimś rozmawiać i ktoś nam sprawi takiego boksa, takiego kuksańca, że będziemy chcieli odpalić mu nieprzyjemnym słowem, to żebyśmy umieli sobie przypomnieć imię Jezus. Nie wypada, żeby wypowiadać imię Jezus tymi samymi ustami, którymi bym komuś mówił brzydkie rzeczy, niedobre, złośliwe albo kłamanie. I jeszcze, żeby imię Jezus przypominało nam, jak słuchamy. Czy słuchamy, pamiętając o tym, że nasze uszy i słuch też nam dał Pan Jezus? Czyli jak na przykład widzimy, że ktoś obgaduje kolegę, którego nie ma, albo jakieś głupoty opowiada, albo jakieś plotki, to przypomnijmy sobie, te uszy stworzył Pan Jezus. Po co mam słuchać tych głupot? Albo na przykład na serduszku, żebyśmy zawsze pamiętali, że to jest Królestwo Pana Jezusa, żebyśmy Mu oddawali nasze uczucia. I chyba jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nasza głowa to tak jakbyśmy sobie nakładali tarczę z imienia Jezus i to będzie właśnie w naszej piosence. Twoje imię jest jak tarcza nad moim życiem. O, tak mnie chroni. Pamiętajcie o imieniu Jezus Żeby ono było na naszych ustach, na naszym serduszku i jako tarcza nad całym życiem, i żeby było na naszych oczach. O to się będziemy dzisiaj modlili. Wielki Post to jest piękny, wspaniały moment, żeby się przemieniać tak całkowicie. Pędzimy zaraz do cioci Lucy. Ona już chyba przygotowała jakieś piękne flagi. Tak mi się wydaje, że dla Pana Jezusa to ona zawsze wybiera najprzeładniejsze. To jest taka miłość. Pamiętajcie o lajkowaniu, żeby jak najwięcej dzieci mogło dzisiaj przyjąć tę dobrą nowinę o imieniu Jezus.
Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus prowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie.
Witajcie, kochane dzieci. Czekam dzisiaj na Was tutaj z wielką niecierpliwością, bo dzisiaj flagujemy do jednej z moich ulubionych piosenek. Twoje imię jak tarcza nad życiem mym. To jest jedna z moich ulubionych piosenek, a w połączeniu z flagowaniem to już w ogóle super podwójnie, dwa razy ulubiona. Zaczynamy. Będziemy, tak jak zwykle, mamy najpierw gesty, sobie przećwiczymy, potem będziemy z muzyką i na końcu będziemy się modlić. Dzisiaj naszą tar- naszymi flagami będziemy pokazywać i mówić o tym, że Pan Jezus jest naszą tarczą, że Jego imię nas chroni. I zobaczcie, ciocia Inga to w ogóle chyba trochę podglądała, jak ja ćwiczyłam, bo jak ona pokazała, że imię nasze jest imię Pana Jezusa nad swoją głową, to my mamy właśnie dzisiaj taki gest, ciociu jeden. Będziemy pokazywać, że nad naszą głową jest imię, tylko my oczywiście będziemy pokazywać za pomocą flag. Będziemy, z-, najpierw sobie zrobimy refren. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym. Zaczynamy od prawej rączki i robimy tak. W jedną stronę, w drugą i teraz nad głowę i opuszczamy rączkę. I drugą. Próbujemy. Raz, wracamy nad główkę i wolno opuszczamy do dołu. Jeszcze raz. Prawa rączka. Raz, dwa, trzy i do dołu. Raz, dwa, trzy i do dołu. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i cztery, dół. Raz, dwa, Trzy, cztery, opuszczamy i teraz dodajemy dwie, dwie rączki razem. To samo, tylko mamy dwoma rękoma naraz. Czyli mamy raz, dwa, nad głowę, tutaj tak, żeby flagi do tyłu zostały i opuszczamy je do dołu. Czyli mamy, zamykamy rączki, prostujemy i teraz do tyłu, nad głowę i wracamy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy nad głowę i cztery. Wracamy do dołu. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Chcemy tym gestem pokazać, właśnie tak jak ciocia nam pokazywałaś na początku, że imię Jezusa, żeby nas wszędzie chroniło, z każdej strony. Zobaczcie, tak chcemy się otulić tą flagą. Czyli mamy tutaj niżej, wyżej i nad nami też jest imię Pana Jezusa. Druga ręka. Raz, dwa. Wszędzie nas otacza imię Jezus. I teraz dwie rączki. Czyli w piosence będziemy mieli tak. Najpierw prawa rączka robi, potem lewa, potem obie. Próbujemy. Prawa. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewa. Raz, dwa, trzy, cztery. Łączymy obie. Raz, dwa, trzy, cztery. I na końcu jest imię Jezus i my robimy nasz gest uwielbienia, czyli wyrzucamy flagi do góry i opuszczamy do dołu. Próbujemy. Jeszcze raz. Całość powtórzymy sobie i mamy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Obie łączymy. Raz, dwa, trzy, cztery. I Jezus do góry i opuszczamy. To spróbujemy sobie teraz zaśpiewać może ciociu i zaflagować razem. Spróbujemy.
Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je.
Obie. I do góry.
Jezus, Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj świeci się Jezus.
Twoje. Obie. I taki będzie refren. To będziemy flagować na naszym refrenie. A teraz zrobimy sobie zwrotkę. Na zwrotce mamy tak. Ja już się nauczyłam mówić, że to jest wasz ulubiony gest serduszko, bo teraz to już chyba też mój ulubiony jest gest. Na początek mamy tak, serduszko. Bóg dobry będzie w piosence, więc my robimy nasze serduszko. Bóg dobry zachwyca mnie. I teraz na siebie. Mnie. I jeszcze raz będzie dawca życia wspiera mnie. Jeszcze raz na siebie. I teraz mamy tak, prawa rączka, wyrzut do góry, lewa.
I teraz mamy, w piosence będzie taki tekst, że w tym imieniu jest potęga. I my z całych sił, tak Was zachęcam, żebyśmy zrobili taki mocny gest wyrzutu do góry. Najpierw prawa rączka, potem lewa i opuszczamy do dołu. Czyli zobaczcie, mamy tak, raz, dwa i opuszczamy. Prawa, lewa i opuszczamy razem. Jeszcze raz od początku, czyli będziemy mieli tak, nasze serduszko zamykamy na siebie. Mnie dobry Bóg chroni. Jeszcze raz serduszko. I teraz prawa rączka. W jego imieniu jest potęga. Do góry. I potem mamy w piosence biorę ją i robimy na dół do siebie. I to już są, chciałam powiedzieć, wszystkie gesty, ale Was jeszcze zapomniałam o naszym jeszcze jednym geście. Ciociu Ingo, będzie ósemeczka. Będziemy mieli taki, taką część, ja Wam powiem kiedy, bo teraz tak mi trudno do przodu powiedzieć, kiedy będziemy robić ósemkę. Naszą ulubioną ósemeczkę możemy sobie poćwiczyć. Ósemeczka, ósemeczka. I potem mamy cztery razy taki mocny wyrzut do tyłu. W piosence będzie amen, amen, amen. I my będziemy robić do góry. Do góry, wracamy. Tam będzie tak dosyć szybko. Jeszcze raz i cztery. I będziemy dalej mieli refren, czyli Twoje imię. Myślę, że możemy spróbować już chyba z muzyką. Tak. Włączmy muzykę i spróbujemy sobie już zaflagować nasz układ do muzyki. Będziemy zaczynać od naszego serduszka do Pana Boga wysyłanego.
Bóg dobry zachwyca mnie,
Krzyżujemy, otwieramy. Jeszcze raz serduszko.
dawca życia wspiera cały dzień.
Do góry prawa i lewa i obie i do dołu.
W Jego imieniu jest moc, potęga, biorę
I jeszcze raz serduszko.
Zbawiciel mocno kocha mnie,
I jeszcze raz serduszko.
z czułością opiekuje się.
Prawa góra.
W Jego imieniu jest moc, potęga, biorę ją.
Raz. I prawa rączka zaczyna.
Twoje imię
Raz, dwa, trzy i do dołu.
jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywa
Raz, dwa, trzy. I teraz obie. Raz, dwa, trzy i do dołu. I Jezus do góry bym zapomniała. Jeszcze raz.
Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus.
Raz. I lewa. Obie. I do góry. I znowu serduszko.
Z miłością wypowiadam Imię Boga obroni mnie. W Jego imieniu jest moc, potęga, biorę ją. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym.
I obie rączki.
Teraz wzywam je. Jezus, Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się
Spróbujcie tak najbardziej, jak się da, sięgnąć na prostej rączce, żeby pokazać, że wszystko dookoła mnie otacza. Imię Jezusa. Obie. Do góry.
Jezus.
I tutaj mamy naszą ósemeczkę.
Ja jestem
Jak któreś dziecko nie umie zrobić ósemki, to może zrobić takie po prostu zwariowane flagowanie nad głową.
wszechmocny, Pan życia, pokoju król. Jestem drogą,
Uwaga, za chwilę będziemy mieli do góry.
jestem prawdą, jestem życiem.
I do dołu, i do góry. Raz, dwa, trzy, cztery.
Amen, amen. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, w Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus.
Jeszcze raz.
Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus.
I jeszcze raz.
Bardzo pięknie nam to wyszło, kochane dzieciaki, jak tak uczyliśmy się, to ja już się modliłam. Jakoś już mi się wchodziło w modlitwę i pomyślałam sobie, że te gesty piękne, które robimy na prawo, na lewo, w górę i w dół, to jest taka modlitwa za cały świat.
Ja też, ja też.
Więc będziemy chcieli chyba pomodlić się za cały świat za chwileczkę, prosząc Pana Jezusa, aby Jego imię było nad nami, obok nas, przed nami, za nami, Wszędzie, żeby na całym świecie.
Na całym świecie.
Kochane dzieciaki, jeśli ktoś z Was jeszcze z nami teraz nie flagował, bo nie ma flag, to pamiętajcie, że można wziąć jakiś szaliczek lekki. I za, zaflagujcie z nami w intencji całego świata. Niech to imię Jezus będzie takim naszym filtrem.
Bóg dobry zachwyca mnie, dawca życia wspiera cały dzień. W Jego imieniu jest moc, potęga, biorę ją. Zbawiciel mocno kocha mnie, z czułością opiekuje się. W Jego imieniu jest moc, potęga, biorę ją. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, w Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus. Z miłością wypowiadam je. Imię Boga obroni mnie. W Jego imieniu jest moc, potęga, biorę ją. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, w Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus. Ja jestem wszechmocny, Pan życia, pokoju król. Jestem drogą, Jestem prawdą, jestem życiem. Amen, amen. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, w Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus. Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus.
Kochane dzieciaki, bardzo, bardzo Wam dziękujemy za wspólną modlitwę, taką piękną, a Tobie, ciociu Lucy, za taki piękny układ, że nas nauczyłaś. Przypominam Wam, że o dziewiętnastej widzimy się na wspólnej modlitwie. Każdego dnia w Wielkim Poście spotykamy się z Panem Jezusem, który na nas czeka. Powiadomcie o tym swoje koleżanki, kolegów, katechetów, może niech dadzą znać wszystkim dzieciom w klasie, że o dziewiętnastej możemy się modlić. Ściskamy Was najmocniej na świecie.
Najmocniej.
Pamiętajcie o lajku, żeby dużo dzieci do nas dołączyło, przynajmniej milion. Mocno Was kochamy. Do zobaczenia.